Jestem Mokis, a to moja pani. Od urodzenia mieszkaliśmy w cieplutkim miejscu, które ludzie nazywają domem. Byliśmy rodziną do czasu. Do czasu, kiedy ja stałem się psim staruszkiem. Nie wiem, co się wtedy dokładnie wydarzyło, ale pewnego dnia już nie wróciłem do domu ze spaceru. Zostałem sam. Trafiłem w dziwne miejsce, gdzie psiaków takich jak ja były setki. Ja byłem tam chyba najstarszy. Czułem, że nie mam szansy na to, by znów ktoś mnie pokochał. Spędziłem tu trzy długie lata, aż pewnego dnia mój los się odmienił. Teraz mam osiemnaście lat, ciepły kąt, pełną miskę oraz Natalię, która tak mnie kocha i troszczy się o mnie każdego dnia. Natalia dała mi nowe życie i szczęśliwy dom.
Ta historia jest jedną z wielu dotyczącą naszych psiaków, którą byś usłyszał tylko, gdyby psiaki potrafiły mówić. W listopadzie dwa tysiące piętnastego roku stuknęły nam cztery lata akcji. Zobacz, co do tej pory zrobiliśmy.
Uratowaliśmy z bezdomności już czterysta dziewięćdziesiąt trzy psiaki.
Zorganizowaliśmy dwadzieścia jeden wydarzeń charytatywnych.
Siedem kampanii społecznych promujących odpowiedzialne adopcje.
Pomogliśmy czterdziestu schroniskom i fundacjom.
Zaangażowaliśmy do działania trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące sto dwadzieścia siedem osób.
Wsparło nas sto pięć blogerów oraz czterdzieści pięć osobistości ze świata show biznesu. Ale wiesz co? Nie przywiązuj się do tych liczb, bo teraz, kiedy to oglądasz, pewnie są już dawno nieaktualne.
Mamy nadzieję, że dołączysz do naszej armii ludzi o dobrych sercach. Zobacz nasze projekty.